Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. W Płocku rozegrano Mistrzostwa Polski w kategorii seniorów. Bardzo dobrze zaprezentowali się zawodnicy działdowskiego Dekorglasu. W pojedynkach singlowych nasi zawodnicy zdobyli aż 3 medale. Jakub Dyjas wywalczył złoto, Samuel Kulczycki i Maciej Kubik zdobyli brązowe medale. W grze deblowej nasza para Dyjas-Lewandowski zdobyła medal złoty. Ponadto w grze mieszanej Maciej Kubik z Iloną Strwiercznią z Sochaczewa wywalczyli brązowe medale. To były bardzo udane Mistrzostwa Polski dla zawodników Dekorglasu. Dobrze również spisała się drużyna grająca w trzeciej lidze. Dekorglass 3 pokonał rywali z Lubawy 15-3. Punkty zdobyli Michał Lipowski 4,5, Kryspin Stolarczyk 4,5, Adam Piotrowski 3,5 oraz Jakub Bielicki 2,5. Trenerem naszej drużyny jest Witold Kosewski. A teraz przechodzimy do piłki nożnej. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo przegrała z Tęczą Biskupiec 2-3. Obie bramki dla Polonii zdobył Dominik Lemanek. W najbliższej kolejce Polonia grać będzie w Lubawie z Motorem. W lidze okręgowej Iskra Narzym wygrała w Ornecie z Błękitnymi 4-3. Wszystkie gole dla Narzymia zdobył Sebastian Rynkowski. W najbliższej kolejce Iskra podejmować będzie na własnym boisku Delfina Rybno. Delfin Rybno uległ na własnym boisku Unii Susz 0-3. W klasie A MKS Działdowo wygrał w Łążynie z Awistą 4-2, choć po 20 minutach przegrywał 0-2. Gole dla MKS-u zdobyli Damian Kalisz 2 oraz Łukasz Konic i Przemysław Kalisz po jednym. W meczu rzutu karnego nie wykorzystał Damian Kalisz. W najbliższej kolejce MKS zagra w Kazanicach z Jordanem. Wel Lidzbark wygrał na własnym boisku z Żakiem Jamielnik 2-0. Gole strzelili Jarosław Skonieczka i Cezary Robaczewski. Wel w najbliższej kolejce zagra w Iławie z Małym Jeziorakiem. Bieganie. W sobotnim biegu na 5 km w Malinowie jako pierwszy linię mety przekroczył Wojciech Bartnikowski. Wśród pań najlepsza była Patrycja Kaczmarkowska. Startowało łącznie 28 osób, w tym 9 pań. Pobito 2 rekordy życiowe. Kolejny bieg w sobotę o 9:00. W Działdowie rozegrano Mistrzostwa Oldboyów w koszykówce mężczyzn w kategorii 60+. Startowało 6 zespołów. Kolejność: Lublin, Gdańsk, Ruda Śląska, Poznań, Warszawa, Działdowo.
Równocześnie rozegrano także turniej pań z udziałem trzech zespołów. Kolejność w tej konkurencji: Łódź, Gdynia 1, Gdynia 2. W Działdowie rozegrano pierwszy turniej baseballa 5. Pewna odmiana baseballa. O Puchar Burmistrza Działdowa startowało 8 zespołów z Litwy, Ukrainy i Działdowa. Kolejność: Wilno 1, Litwa, Wilno 2, Radviliškis, Litwa, Moriaki pierwsza, Odessa, Ukraina, Jaga Kowno, Litwa, Jankes pierwszy Działdowo, Jankes drugi Działdowo i Moriaki 2 Odessa. W Rybnie rozegrano halowy turniej piłkarski o Puchar Wójta Gminy Rybno z okazji Dnia Sołtysa. Startowało 8 zespołów z poszczególnych sołectw. Kolejność pierwszej trójki: Sołectwo Rybno, Sołectwo Hartowiec, Sołectwo Dębień. Wszystkie zespoły otrzymały pamiątkowe puchary, a trzy najlepsze drużyny także medale. Także w Rybnie rozegrano turniej tenisa ziemnego w grze deblowej o puchar prezesa Eurostylu Łukasza Witkowskiego. Startowało 5 par. Kolejność: Mateusz Gruz, Marcin Romanowski, Rafał Ankowski, Karol Rykaczewski, Wojciech Milewski, Krzysztof Krajewski. Siłacz z Działdowa. Na Podlasiu odbyły się Mistrzostwa Polski w trójboju siłowym. Startował w nich policjant z Działdowa Cezary Urbaniak. Funkcjonariusz Komendy Powiatowej Policji łącznie w trójboju, martwy ciąg, wyciskanie leżąc i przysiad uzyskał wynik 750 kg. Dał mu to pierwsze miejsce w kategorii Open w wadze do 110 kg i pierwsze miejsce w kategorii służb mundurowych. Gratulujemy. I na zakończenie raz jeszcze o tenisie. W sobotę 1 kwietnia w hali sportowej przy ulicy Jagiełły 33 rozegrany zostanie pierwszy mecz finałowy o Puchar Europy w tenisie stołowym. Działdowski Dekorglass podejmować będzie francuską drużynę Hennebont. Już trzykrotnie nasz zespół spotykał się z Francuzami. Dwa razy wygrał Dekorglass, jeden raz lepsi byli Francuzi. Drużyna Hennebont ma silny skład. Grają w niej Tajwańczyk, Szwed, Duńczyk i Grek. Dwóch pierwszych to ścisła światowa czołówka. Mecz zapowiada się niezwykle interesująco. Sobota, 1 kwietnia, to nie prima aprilis, godzina 13:15. Prawdziwy kibic musi być wówczas w hali. Dla tych, którzy z różnych powodów nie będą mogli obejrzeć transmisję, będą mogli obejrzeć na żywo w TVP Sport. Było dzisiaj sporo informacji i to bardzo dobrych. Oby tak było w każdym naszym programie. I to tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie, na kolejny nasz program już za tydzień. Do widzenia.